Szanowni gwarkowie, tradycyjnie w czasie spotkań gwarków wręcza się nagrody i wyróżnienia, albowiem żadna zasługa nie może zostać niezauważona. Dla najbardziej zasłużonych gwarków naszej firmy zostaną teraz wręczone honorowe szpady górnicze. Zaszczytu reprezentowania Starej Strzechy dostąpili Lipiński Leszek, Orlicki Witold, Grajcarek Jan, Piacent Krzysztof. Stara Strzecho, wystąp! Zarządzeniem prezesa zarządu naszej firmy z okazji Górniczego Święta zaszczytu nadania honorowej szpady górniczej dostąpili następujący kawalerowie: Cygan Piotr, Drobisz Marek, Kostyra Adam, Pająk Rafał. Do honorowej szpady wystąp!
Proszę zebranych o powstanie. Zacne stare strzechy stają przed wami gwarkowie, którzy długie lata swojego życia przepracowali w naszej spółce. Dla zdobycia wiedzy i umiejętności poświęcili wiele lat na naukę w szkołach i uczelniach górniczych. Skarby wiedzy i życia wykorzystywali zgodnie ze wskazaniami swoich nauczycieli i profesorów. Ich życie zawodowe nacechowane było rzetelną i odpowiedzialną pracą, stanowiącą wzorzec godny do naśladowania. Zacni kawalerowie, będziecie wyróżnieni najwyższym przywilejem gwareckim, honorową szpadą górniczą. Wyróżnienie to nobilituje gwarka. Biała broń to odznaka stanu szlacheckiego i szarży oficerskiej. Każdemu, kto ją posiada, należy się cześć i szacunek, bo zasłużył na nią trudem codziennej pracy i wzorową postawą. Posiadanie szpady nakłada jednocześnie obowiązki, szacunek dla innych, odwagę, skromność i poświęcenie. Noście nadane wam honorowe szpady górnicze ku chwale górniczego stanu. Proszę stare strzechy o wręczenie honorowych szpad kawalerom i wzięcie ich pod swoją opiekę.
Ku chwale górniczego stanu.
Proszę wyrównać. Proszę prezesa zarządu, pana Aleksandra Uckę, o wręczenie aktów nadania honorowych szpad górniczych. Po ceremonii. Proszę usiąść.